Gdyby nie to, że mogłem właśnie zadzwonić i zapytać, yy, prawda, ekspertów, którzy, od których się uczyłem, mówię, słuchaj, co mam zrobić w tym, w tym momencie? Mówię, słuchaj, zrób to, to, to i to. Zaoszczędziłem osiemdziesiąt tysięcy. I sprzedawałem sobie zawsze jedną, dwie sztuki, sobie zarabiałem te pieniądze, nieduże, aż w pewnym momencie zgłosił się do mnie jakiś klient z Kaliningradu, który pisał do mnie po rosyjsku, że on by chciał kupić wszystkie te urządzenia, które w ogóle mam.
Partnerem odcinka jest Hampton by Hilton, Warsaw Mokotów, Holding trzysta trzydzieści. Sprzedawanie gotowych biznesów i rynków zbytu. Nazywam się Wiktor Bernacki i zapraszam na program O sukcesie przy kawie. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku O sukcesie przy kawie. Dzisiaj będę rozmawiał z Robertem Szymańskim, założycielem i prezesem LifeBox. Na pewno będzie to bardzo inspirująca rozmowa, ponieważ Robert jest praktykiem biznesu, jest także inwestorem, więc porozmawiamy na tematy związane stricte z samą przedsiębiorczością, prowadzeniem działalności gospodarczej, jak i oczywiście tematami związanymi z inwestycjami. Także na początku dziękuję, że zgodziłeś się na wzięcie udziału w tej rozmowie. Chciałbym Cię zapytać, takie pierwsze pytanie, które pewnie nasuwa się osobom, które oglądają ten materiał. Jak wyglądała Twoja historia biznesowa? Czy miałeś już jakieś wzorce od najmłodszych lat związane właśnie z prowadzeniem biznesu, z działalnością gospodarczą, czy wszystko uczyłeś się na własnych błędach? Jak, jak to u Ciebie wyglądało?
Fajnie, dziękuję za zaproszenie. Wiesz co, no moi rodzice są przedsiębiorcami. Mój tata prowadził sklep spożywczy wiele lat. Moja mama prowadziła handel obwoźny i od małego chłopaka, mając tam, wiesz, cztery pięć lat, zawsze gdzieś tam się przewijałem właśnie pomiędzy straganami. Później, prawda, pomagałem tacie w rozwoju tego sklepu spożywczego. No i tak, wiesz, przez te lata gdzieś tam faktycznie zasiali we mnie trochę ziarno tej przedsiębiorczości. To mi się spodobało, byciem takim, wiesz, niezależnym. No i właśnie pierwszy taki biznes, który rozpocząłem, no to w wieku dziewiętnastu lat założyłem swój pierwszy sklep, sklep z telefonami komórkowymi, ale swoją pierwszą taką transakcję życiową zrobiłem w wieku czternastu lat, kiedy to wracając ze szkoły wszedłem do takiego sklepu, który pewnie kojarzysz, takie sklepy, wszystko po cztery złote.
Tak.
No, można sobie tam było wybrać różne rzeczy i akurat trafiłem na takie urządzenia UpGymik do, do stymulacji mięśni, prawda, <laughs> takie trochę udawane ćwiczenia. No i one były po dziewięć złotych, więc zawsze jak wracałem ze szkoły, no to obładowane, wiesz co, byłem w tych, w tych urządzeniach i wystawiałem na Allegro. To był czas, kiedy Allegro też zaczynało. No i sprzedawałem sobie zawsze jedną, dwie sztuki, sobie zarabiałem te pieniądze, nieduże, aż w pewnym momencie zgłosił się do mnie jakiś klient z Kaliningradu, który pisał do mnie po rosyjsku, że on by chciał kupić wszystkie te urządzenia, które w ogóle mam. No i taki był problem, że Po prostu nie było tego towaru.
Mhm.
Klienci byli, a nie było towaru, więc zaangażowałem całą swoją rodzinę, która była rozproszona po Polsce, żeby mi pomogli w ogóle znaleźć takie produkty. I wiesz, co udało się akurat w Wałbrzychu. Pamiętam wtedy moja ciocia przysłała mi dwa takie ogromne pudła, tam było kilkaset tych urządzeń i wysłaliśmy to na granicę za pobraniem i faktycznie te pieniądze wszystko przeszły. I zarobiłem wtedy, mając czternaście czy piętnaście lat, jakieś trzy tysiące czy cztery tysiące złotych, więc na tamte czasy naprawdę były bardzo duże pieniądze. No i te pieniądze zainwestowałem sobie w sprzęt fotograficzny, bo wtedy akurat w tamtych czasach się interesowałem. Kolejną taką moją drogą biznesową był wyjazd do Włoch. W wieku dziewiętnastu lat pojechałem bardziej za przygodą ze swoją dziewczyną. Pojechaliśmy do Włoch do pracy. Pracowałem wtedy jako pizza ragazzo, jako młody chłopak. Rozwoziłem pizzę w Neapolu. Jest takie centrum, Centrum Tradizionale się nazywa. No i tam pracowałem dwa miesiące. Nauczyłem się trochę języka włoskiego, poznałem kulturę, w ogóle zakochałem się we Włoszech, uwielbiam Włochy, w ogóle cały ten cały kraj jest piękny, nie dość, że jest piękna pogoda, piękne widoki, no to również są góry, więc to, co kocham, góry, morze, <laughs> idealna sprawa. No i tak naprawdę gdzieś tam po tym, po tych dwóch miesiącach pracy na etacie stwierdziłem, że to nie jest dla mnie. Jednak mając z tyłu głowy cały czas tą moją transakcję, prawda, z tymi, tymi sprzętami, myślałem o tym, żeby jednak gdzieś iść w kierunku własnej firmy, tak jak właśnie moi rodzice, żeby się w tym kierunku rozwijać. I, i w wieku dziewiętnastu lat, zaraz kończąc technikum handlowe w, w mojej miejscowości, gdzie się wychowałem, otworzyłem swój pierwszy sklep z telefonami komórkowymi. No i to była taka w sumie moja pasja bardzo duża, bo nawet jeszcze nie mając tego sklepu otworzonego, ja już naprawiałem telefony, już się interesowałem tym, już je rozkręcałem, już, prawda, je wymieniałem te wyświetlacze, obudowy, wszystko, prawda?
Mhm.
I nawet ludzie, pamiętam, przychodzili do mnie do domu z miasta, nie mając, prawda, tego sklepu, oni przychodzili do mnie, żebym naprawił im telefon, bo już gdzieś tam, prawda, słyszeli, że ja takie rzeczy robię, bo tego nie było. To był bardzo taki niszowy, niszowy temat, szczególnie w tak małej miejscowości ośmiotysięcznej. Um, I udało się wtedy znaleźć lokal, czyli wiesz, kończyłem, kończyłem szkołę, jeszcze, prawda, z plecakiem chodziłem po mieście i szukałem lokalu do wynajęcia, gdzie moi rówieśnicy w tym czasie to raczej, wiesz, myśleli o tym, gdzie na wakacje pojechać, czy gdzieś tam, prawda, po krzakach jakieś wino pili.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc szukałem, szukałem tego biznesu i faktycznie się udało, bo też udało się dotacje wziąć na rozwój tej firmy. To były takie pierwsze wtedy dotacje w dwa tysiące piątym roku.
Mhm.
I, I fajnie, wiesz, to udało się to rozkręcić. Później były dwa punkty, później był salon Playa, był salon Hei. I naprawdę dobre pieniądze na, na tym zarabiałem. Tylko przyszedł taki moment gdzieś po ośmiu latach prowadzenia tej działalności, że No, chciałem czegoś więcej, chciałem jakiegoś rozwoju i, i, i taki rozwój sobie znalazłem akurat w, w produkcji reklamy. Otworzyłem firmę, która po prostu pomagała przedsiębiorcom w, w tym, żeby, żeby, żeby się pokazali, prawda, lepiej.
Mhm.
Później to się rozwinęło do takiego momentu, gdzie miałem drukarnię wielkoformatową. Produkowaliśmy, wiesz, te takie ogromne banery na, na całe budynki i to dla dużych, dla dużych firm. Później znowu ta firma ewoluowała do produkcji reklam, takich konstrukcji stalowych, czyli stawialiśmy znowu billboardy takie przy autostradach. I ten rynek dość mocno się zmienił. Ta firma, wiesz co, była przez pięć lat, ją mocno rozwijałem, ale weszły tam różnego rodzaju, wiesz co, obostrzenia, nie można, jakieś tam podatki od tych reklam. I coraz mniej, prawda, coraz mniej było tych zleceń. I postanowiłem, że po prostu zamknę tą firmę i, i, i będę się rozwijał trochę w innym zakresie. I to był taki moment, kiedy um, nastąpił taki dość duży przełom w moim życiu. Przeczytałem książkę Bodo Schäfera, Droga do finansowej wolności, i wtedy trochę mnie olśniło. I wiesz co, to był taki moment w moim życiu, gdzie zrozumiałem, że to ja jestem odpowiedzialny za wszystko, co się dzieje wokół mnie, że, że nie ma, nie ma winnych. Nie, to ja jestem odpowiedzialny i to ja jestem kreatorem tak naprawdę swojego życia. I wiesz co, tylko ta drobna zmiana spowodowała, że nagle dostrzegłem wiele rzeczy, które gdzieś tam, prawda, mnie otacza, wiele możliwości, których nie dostrzegałem. Może, może tak trochę chaotycznie zacząłem działać, ale finalnie, wiesz co, to spowodowało, że trochę przestałem się obawiać pewnych rzeczy. No bo skoro ja jestem odpowiedzialny i nie ma winnych, no to okej, no to, to idę do przodu, zobaczymy, co się wydarzy.
Mhm.
Otworzyłem taką firmę, która organizowała spotkania biznesowe. Dość duży przeskok. W ogóle wyprowadziłem się z tej małej miejscowości, przeprowadziłem się do Rzeszowa i organizowaliśmy takie spotkania biznesowe. Zapraszaliśmy przedsiębiorców, tam były właśnie, już zaczęły się jakieś produkty inwestycyjne, były, zapraszaliśmy gości, byli eksperci od prawa spadkowego, sukcesji, były produkty różnego, różne inwestycyjne. I tam wiele osób tak naprawdę poznałem dzięki, dzięki tym spotkaniom. Później znowu się rynek zmienił, bo też mieliśmy firmy zewnętrzne, które nam, prawda, te produkty do, dostarczały. Więc ja wyszedłem z tej spółki, później mój wspólnik tą firmę dalej prowadził. Ale naprawdę to był fantastyczny, wiesz, to czas, gdzie przełamałem wiele swoich takich ograniczeń. No, przemawiałem ze sceny, prawda, miałem dostęp do, do ekspertów, tam mocno, mocno się rozwinąłem. I też dzięki tym spotkaniom właśnie biznesowym jakby wymyśliłem taką aplikację mobilną Meetface, która pomaga przedsiębiorcom w wymianie kontaktów takich, powiedzmy, no, bez, bez, bez wizytówek, bez, bez tych, prawda, papierowych wizytówek, które często de facto zapominamy, wychodząc na spotkanie.
Mhm. Tak, wrzucamy w jakiś kąt i, i leżą.
No, no właśnie, albo po prostu wychodzimy, o kurczę, później daj mi swoją wizytówkę, nie mam. Więc to był taki moment, gdzie Właśnie wpadł mi pomysł na tą aplikację, żeby bezprzewodowo, mając telefon, tylko zbliżyć dwa telefony do siebie i wymienić się tym kontaktem. Poznałem właśnie wspólników wtedy, otworzyliśmy spółkę akcyjną. Ja wtedy nie, jakby nie, nie znałem się dobrze na tych spółkach, właśnie to wtedy moi wspólnicy byli odpowiedzialni za, za rozwój i ja byłem odpowiedzialny za pomysł. I faktycznie, wiesz, to ta aplikacja została napisana, to było już ponad pięć lat temu, więc ta aplikacja jest do dzisiaj, ona jest rozwijana właśnie przez moich wspólników. Ja jeszcze mam akurat udziały w tej spółce. Nawet teraz aktualnie ta firma jest tokenizowana, czyli też wchodzi w, w rynek trochę tej, powiedzmy, kryptowalut, tokenizacji, więc bardzo się cieszę, że to, że to się rozwija i gdzieś ten pomysł, prawda, um, może ewoluować dalej.
Mhm.
Ale jednak, wiesz, tak patrząc, patrząc wtedy w przyszłość, chciałbym czegoś więcej, tak? Czegoś takiego, co faktycznie mógłbym pozostawić po sobie i, i, i to był moment, kiedy właśnie pomyślałem o nieruchomościach. Inspirowałem się właśnie tymi guru, z guru nieruchomościowymi i wtedy właśnie przyszedł taki moment, kiedy faktycznie chciałem zająć się nieruchomościami, tak na sto procent. Powstała właśnie spółka LifeBox. Udało się pozyskać inwestorów do tej spółki i rozpocząłem tak naprawdę tematy związane z zakupem nieruchomości, z przygotowaniem tych nieruchomości pod klucz i dalszą odsprzedażą. To, to generalnie są mieszkania, które są mieszkaniami typowo inwestycyjnymi. Ja pracuję z inwestorami. Bardzo mi się podoba praca z inwestorami, dlatego że to są osoby świadome, wiedzą, czego chcą. Często są to, prawda, inwestorzy, czy to indywidualni, często są to politycy, którzy no nie mają czasu na to, żeby, prawda, zarządzać swoimi nieruchomościami, a typowo mieszkania, które przygotowujemy, bo to robimy również do dzisiaj, to są mieszkania właśnie pod wynajem. Odpowiedni podział tych mieszkań na mikrokawalerki czy na pokoje wcześniej, jak robiliśmy, powoduje, że no, jest duża stopa zwrotu, dużo wyższa stopa zwrotu z, z tych mieszkań niż, prawda, w takim, powiedzmy, tradycyjnym zakupie, kiedy kupuje inwestor mieszkanie, nie do końca też się zna na tym, w jaki sposób to zrobić, musi pracować z firmą remontową, która nie do końca jest uczciwa i, i finalnie ten zysk, prawda, z, z, z wynajmu, no, jest dużo, dużo niższy. Od nas jak kupuje inwestor, no to ma pakiet gotowy, nawet wiesz co, zdarza się tak, że po prostu kupują od nas najemcami. Gotowy, wiesz, gotowe mieszkanie z odpowiednią stopą zwrotu i często właśnie albo sobie sami zarządzają tą nieruchomością, tym mieszkaniem pod wynajem, albo my przejmujemy to i, prawda, za procent zarządzamy tym, tymi mieszkaniami. I to się, wiesz, to bardzo, bardzo fajnie rozwija, aczkolwiek to, wiesz, moja, moja osobowość jest taka, że no dążę zawsze do czegoś takiego większego. Mam postawione swoje cele, te cele są wysoko postawione.
Kieruję się takim przysłowiem, że celuję w księżyc, jeśli nie trafię, będę między gwiazdami, więc wysoko sobie postawiłem poprzeczkę. Kolejnym takim, wiesz co, myślę, że naturalnym krokiem rozwoju po prostu była deweloperka. Krok dalej. Udało się kupić poprzedniego roku fajną działkę w Markach i no, generalnie mamy już praktycznie, no nie praktycznie, mamy po prostu sprzedaną całą tą inwestycję. Dokończamy teraz tak naprawdę tylko już ostatni etap, została elewacja, do wykończenia, zagospodarowanie terenu. Trzy miesiące zajęła sprzedaż, ale to dlatego, że wydaje mi się, że po prostu ja lubię, lubię sprzedaż z racji po prostu też mojego doświadczenia wcześniejszego związanego ze sprzedażą, z marketingiem i ogólnie z reklamą. Więc ta sprzedaż poszła bardzo błyskawicznie, dobry zarobek na tej inwestycji. No i naturalnie teraz jest kolejny krok, żeby, prawda, wejść w kolejny etap trochę większej inwestycji, ale myślę, że o tym sobie powiemy trochę później.
Tak. Chciałbym jeszcze wrócić do tego wątku związanego z takim twoim przejściem z biznesu, jakim był na przykład była aplikacja mobilna, czy ta firma zajmująca się ogólnie mówiąc reklamą, do, do, do tematu inwestowania, bo wiele osób, które teraz ogląda ten materiał, być może jest na podobnym etapie, prowadzą jakiś biznes i zastanawiają się nad nieruchomościami, czy jako drugi, trzeci, kolejny biznes, czy jako po prostu zostanie inwestorem, wejście w jakąś właśnie spółkę, spółkę celową i potem inwestowanie swojego kapitału, który leży im na koncie.
Mhm.
I tu pojawia się takie pytanie, myślę, w głowie wielu osób. Jak udało Ci się dosyć płynnie, domyślam się, przejść z tematu prowadzenia firmy w zupełnie innej branży do tematu inwestowania? Wiele osób może odstraszać sam fakt inwestowania albo operowania dużymi kwotami, setkami, milionami złotych. Jak sobie z tym poradziłeś? Czy uniknąłeś tego przez to, że twoi rodzice gdzieś zaszczepili od najmłodszych lat w tobie jakąkolwiek przedsiębiorczość, czy to wynikało z innych faktów? I jak udało ci się tak mentalnie, wiesz, odblokować, bo sporej rzeszy osób, którzy myślą, wiesz, w większości przypadków zakup nieruchomości w dziewięćdziesięciu procentach przypadkach osób odnosi się tylko do zakupu jednej nieruchomości, jakim jest dom, mieszkanie na całe życie.
Często to jest jedna transakcja w życiu, nie?
Tak, to jest jedna transakcja w życiu i dla nich to jest ogromny znaczy czasami stres, miesiące zastanawiania się.
No.
Jak ty przeszłeś z prowadzenia firmy do inwestowania dużych kwot i, że tak powiem, udaje ci się to realizować sukcesami? Czy, nie wiem, pracowałeś z jakimś trenerem, radziłeś się innych inwestorów? Jak, jak to wyglądało w twoim przypadku?
Mhm. Jasne, na pewno, na pewno to ziarno przedsiębiorczości bardzo mi pomogło. To, to był taki, wiesz co, na pewno pierwszy krok. I później no, cały ten jakby progres, ten rozwój, który przeszedłem, również miał wpływ na to. Ale jeśli chodzi, wiesz co, o, o pracę z jakby z zupełnie nową branżą, to wchodząc w nową branżę, ja się bardzo mocno do tego przygotowuję. To nie są, wiesz co, jakieś szaleńcze decyzje, że nagle budzę się rano i mówię, tak, dzisiaj będę robił to, czy dzisiaj będę robił tamto. Po prostu przygotowuję się bardzo mocno do tego.
Szukam ekspertów, szukam ludzi, którzy osiągnęli dany sukces w branży. Jeśli oferują szkolenia, to po prostu je kupuję. Często się zaprzyjaźniam z nimi, mam do nich dostęp i poprzez to po prostu eliminuję błędy, które mógłbym gdzieś tam, prawda, w swoim, w swoich krokach poczynić. Przede wszystkim ciągły rozwój, ciągły progres musi być właśnie po to, żeby nie tracić pieniędzy niepotrzebnie. Ktoś już tę, tą drogę przeszedł, stracił te pieniądze, powiedzmy gdzieś tam po drodze, więc warto, naprawdę warto wydać kilka tysięcy złotych na szkolenie, żeby się tego nauczyć i człowiek jest wtedy spokojniejszy. I to jest jakby do dzisiaj. Wchodząc, wiesz, w deweloperkę, nawet z, mając zrealizowaną jedną inwestycję deweloperską, postanowiłem, że wybiorę się na kolejne szkolenie po to, żeby poznać ludzi, którzy zrealizowali trzydzieści inwestycji deweloperskich. To jest też zupełnie inny poziom, tak? Ja nie uważam, że po jednej inwestycji deweloperskiej nagle wiem wszystko. Mam sporo pokory w sobie i zdecydowanie słucham się ludzi dużo mądrzejszych od siebie. I to, co jest fajne właśnie w tego typu szkoleniach, to to, że zawsze mogę zadzwonić do tej osoby, zapytać, czy nawet napisać maila, czy napisać wiadomość i mam odpowiedź. I to jest, wiesz co, fantastyczne. To też e, właśnie przypomniała mi się taka historia z zakupem ostatniej działki, właśnie pod ten nowy projekt deweloperski. Um, zaoszczędziłem osiemdziesiąt tysięcy złotych. Już mówię na czym. Przed zakupem tego gruntu zleciłem badania geotechniczne w wyspecjalizowanej firmie, która przygotowała osiem odwiertów, żeby sprawdzić, jaka jest nośność gruntu. Okazało się, że na jednej trzeciej gruntu mamy, po prostu nie są nośne grunty.
Mhm.
I wymiana gruntu, bo oczywiście zebrałem też oferty od firm, wymiana gruntu to jest koszt osiemdziesiąt tysięcy złotych. A więc mając oczywiście te dokumenty wszystkie, poszedłem do sprzedających, mówię, no słuchajcie, na to się nie umawialiśmy, jest wada gruntu, no i ktoś to musi pokryć. I automatycznie to osiemdziesiąt tysięcy zostało odbite od, od ceny. Więc gdyby nie ta wiedza, gdyby nie to, że mogłem właśnie zadzwonić i zapytać, prawda, ekspertów, którzy, od których się uczyłem, słuchaj, co mam zrobić w tym, w tym momencie? Mówię, słuchaj, zrób to, to, to i to. Zaoszczędziłem osiemdziesiąt tysięcy, tak. Więc tylko i wyłącznie tak naprawdę wiedza i rozwój, to jest, to jest jedyny kierunek.